Cześć, siemanko, witamy. Dzisiaj chciałem wam przedstawić jednego youtubera, który jest moim kolegą. Właśnie to on. Możecie wbić na jego kanał. I właśnie chciałem jeszcze powiedzieć taką szybką informację. W sprawie jednej piosenki. No, jedna piosenka za niedługo się kolejna pojawi na moim kanale i chciałem wam powiedzieć, że ona będzie miała sobie kilku innych youtuberów, którzy śpiewali, a więc śpiewają. I proszę nie pisać mi, że na przykład czy ten youtuber będzie u mnie, no nie będzie u mnie. Ja sam zagram to, ale jeśli to zna tego youtubera, to nie pisze komentarza. Ale i tak jak nikt na przykład nie będzie znał tego youtubera, to dam link do jego kanału. Więc wiedzcie widzowie o tym, że ja dam link do tych youtuberów, którzy tam będą na tej piosence. No wiecie, taka piosenka, po prostu możecie sobie ją obejrzeć za niedługo na moim kanale i chciałem powiedzieć jeszcze tylko tyle, że ona za niedługo powstanie. No i na pewno znacie jedną taką piosenkę z bajki tej Roszpunki. No chyba też znam bajkę Roszpunkę, nie tą starą, tylko tą nową, którą ona może sobie teraz biegać po mieście i robić swoje rzeczy. Ta nowa piosenka, którą zwie się chyba Zaplątani. No właśnie będę śpiewał jedną piosenkę z tego. I jak komuś się spodoba, to zalajkujcie, zakomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i mojego kolegi, który tutaj właśnie macie. No i też piszcie komentarze do mnie, no. Lubię je czytać. To cokolwiek mi piszecie, to lubię je czytać. Fajnie. Wiedzieć, że macie jakąś na przykład uwagę, na przykład pytanie, albo nie wiem, jakąś na przykład uwagę, na przykład, że na przykład fajne, ale to na przykład mi się nie podobało, albo ciekawe i to jest całkiem super, albo cokolwiek napisać. Na przykład, czy wam odcinek się spodobał, czy chociaż macie jakieś uwagi do tego odcinka, czy jakąś inną pytanie jakieś, takie osobiste, czy nie. Wasza pełne prośby są. Możecie pisać mi jakiekolwiek komentarze. Ale nie takie zbocone, no wtedy zacznę usuwać. Ok? Możecie mi pisać jakie chcecie tam pytania, tylko nie zbocone. Rozumiecie mnie? No, czemu ja właściwie tak się pytam? No, oczywiście, że mnie rozumiecie.
Że mają być niezbocone. No co to za kanał, co ludzie piszą na przykład komentarze o jakichś zboczonych. Fuj. Taki kanał to by na pewno by nie mógł być na YouTubie polskim. Ale okej. Więc wejdźcie na kanał mojego kolegi, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie, zakomentujcie i piszcie też komentarze. I pamiętajcie, widzowie, na przykład jak wam ten kanał się podoba, to powiedzcie znajomym, kolegom, na przykład o moim kanale, mogą też sobie go oglądać wspólnie z wami, też mogą go zasubskrybować, zasubować, szlak. Zasubować mój kanał też mogą. Podawajcie mój kanał też waszym kolegom i innym takim osobom, których znacie. No i to chyba wszystko. Znaczy nie. Chciałem jeszcze powiedzieć, że tej piosence będzie, no właściwie ja, będzie też jedna bardzo ulubiona moja postać, z którą no właściwie już wcześniej miałem jedną taką ulubioną piosenkarkę, która na mnie była numerem 1. Ale niestety odchodzi z YouTube'a. Więc była druga też piosenkarka, która też zasługuje na miejsce pierwsze. Która teraz nagrywa, ale szkoda, że tamta odeszła. Ale teraz jak się to mówi, widzowie, jak jedna osoba odchodzi, to druga wchodzi. I tą drugą osobą, która teraz jest na miejscu pierwszym, jest Baku! Baku, jeśli to oglądasz, to hejka! No i ona też będzie w tej piosence, będzie też Kefir i będą jeszcze inni youtuberzy, których dam tam. Przepraszam na chwilę, musiałem zatrzymać, ale będą też tam inni youtuberzy, którzy śpiewają. I pamiętajcie, w tej piosence, która się za niedługo wystąpi, nie byli ci youtuberzy tak naprawdę u mnie. Ja im podkładałem głosy. I jeśli na przykład przypadkowo urażę jakiegoś youtubera tym, to bardzo was przepraszam. Nie chciałem was urażać. Gdzieś pies mi tutaj właśnie, poczekajcie. No i jak kogoś przypadkowo tak urażę, to bardzo cię przepraszam, youtuberze, ale nie chciałem cię urażać. Nie mam ochoty ciebie urazić. Urazić, a nie urodzić. A co ja gadam? Zaraz zdemontują mi film za to, że urodzić. Czemu ja to powiedziałem? Poczekajcie chwilę. Już jestem i wiedzcie, ta piosenka nie będzie specjalnie, żeby urazić jakiegoś youtubera. Oj.
Co mi się kliknęło właśnie? Nie wiem, czemu to się kliknęło. Ale nie chcę urazić jednego youtubera i nawet innych youtuberów nie urażam, więc bardzo was przepraszam, ale nie będę chciał urazić tych youtuberów, tylko po prostu lubię ich bardzo, no sam ich słucham. Tak, i tu będą ci youtuberzy, których słucham. A ci, co nagrali tę piosenkę. Więc na przykład jak ktoś nie będzie znał tego youtubera i na przykład nie wie, kim ta osoba jest, to dam link pod tą piosenkę, która za niedługo już wejdzie na kanał. Dobra, to chyba wszystko. Dziękuję na obejrzenie, zasubskrybujcie też mojego kolegę. Pamiętajcie, podajcie też linka mój kanał innym waszym znajomym i mojego kolegi. Cześć, pa! A, Baku, spokojnie. Tej piosence, która niedługo będzie, nie będziesz na przykład tam... Znaczy nie, będziesz tak jakby porwana, ale spokojnie, nic złego nie będzie tam. Będziesz tylko jakby porwana. I już. Znaczy nie w sensie tak normalnie będziesz porwana, tylko piosence. Więc nie myśl sobie, że na przykład ktoś tam zaraz przyjdzie do twojego domu i cię porwie. Nie mam takich zamiarów. Chodzi mi tylko o piosenkę. Okej, to pa!